Cześć, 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 witajcie w najnowszym odcinku. Dzisiaj będą losy, wszystkie dostępne losy z lotto, czyli kaskada, lotto, mini lotto, multi, keno, szybkie sześćset. Idę po kupony, będziemy wypełniać i zaraz lecimy z powrotem do lotka i zobaczymy, ile zgarniemy z tego kasy. <laughs> Już się nie mogę doczekać. No dobra, no to mamy tutaj wszystkie dostępne losy. Kupimy do tego dodatkowo ekstra ekspres losy, <laughs> ekspres losy, wszystkie ekspres losy. No i sobie wypełnimy tutaj zaraz to do lotka, puścimy to i po jednym zakładzie eurojacpot, czyli musimy tutaj pięć głównych, czyli weźmy sobie piętnaście, randomowo siedem, tam czterdzieści siedem, dwadzieścia osiem i dziewięć, a dwie z dwunastu to weźmy, nie wiem, pięć i cztery. Kolejny to kolejny los to szybkie sześćset i tutaj musimy zaznaczyć sześć z trzydziestu dwóch. No to lecimy, mamy cztery, czternaście, siedem, dwadzieścia siedem, dziesięć weźmy, no i może, i może ten trzydzieści dwa. Dobra. Dalej mamy keno. Keno zrobimy y, po, po jackowemu. <laughs> Weźmiemy z mnożnikiem pięć skreślimy i lecimy. Mamy sześć, przykładowo dziewięć, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt sześć i piąty to weźmy, nie wiem, trzydzieści przykładowo. Dobra. Dalej mamy mini lotto. Tutaj skreślamy tylko pięć liczb. pięć liczb w mini lotku skreślamy. I dobra, i lecimy. No to weźmy sobie tak, weźmy, weźmy czterdzieści dwa, pięć, trzydzieści siedem, osiemnaście i czterdzieści. Tutaj ilość losowań to chyba jedno trzeba zaznaczyć. Nie wiem, czy tam też trzeba ilość losowań. Weźmy to sobie ilość losowań jedno. Stawkę standardową. Ilość losowań jedno, bez stawki i ilość losowań jedno. Dobra, co my tu dalej <laughs> mamy z tych losów od lotto? Mamy ekstra pensję i w ekstra pensji musimy e, mieć pięć z trzydziestu pięciu i jeden z czterech. Podobne trochę do eurojacpot, nie, nie sądzicie? No tu zaznaczamy, weźmy tutaj takie niskie dwa, jedenaście, cztery, sześć, no nie wiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć.
I cztery, i cztery zaznaczymy cztery, ilość losowań, tutaj też jedno zaznaczymy, nie wiem, czy to się zaznacza, ale chyba, chyba tak, chyba się to zaznacza. Dalej mamy lotto, lotto oczywiście z plusem, ten koszt tego zakładu będzie wynosić cztery złote. No i co, super szansy nie zaznaczamy, bo już nie ma super szansy. No to tutaj z kolei weźmy wysokie liczby czterdzieści dziewięć, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, trzydzieści dziewięć, czterdzieści sześć i trzydzieści siedem. No i tak może być. Multi, multi, ostatni los. No to tak z plusem, tu zaznaczamy z plusem. I tak samo jak weźmy w, w mini, jak w keno, po Jackowemu pięć skreśleń i zaznaczamy tutaj pięć naszych liczb. I przykład siedemdziesiąt sześć, siedemnaście, no nie wiem, no nie wiem, sześćdziesiąt, gdzie tam krąży, tu krąży dwadzieścia trzy i może po środku czterdzieści pięć i liczba losowań jedno. Mamy tutaj te losy, nie wiem ile to dokładnie wszystko wyjdzie. Do tego dokupujemy jeszcze EXPRES LOSY.
EXPRES LOSY wysłane. E, wszystkie losy lotto wysłane. No to co? Wystarczy czekać na losowanie wieczorne i sprawdzamy.
Zakupiłem wszystkie dostępne losy, wszystkie gry liczbowe w lotto. Wyniosło mnie to sześćdziesiąt sześć złotych. Koszt myślę, że niewielki, jeżeli drapiemy zdrapki za większe kwoty, sami wiecie. Mam wszystkie dostępne losy i EXPRES LOSY. No to zabieramy się za sprawdzanie. Zobaczymy, ile tutaj uda nam się wygrać. No i zabieramy się do sprawdzania losów.
Czekaj, czekaj! Zanim przejdziemy do sprawdzania, to sprawdź, aby na pewno subskrybujesz mój kanał. Kliknij czarny przycisk subskrybuj i nie zapomnij dać dzwoneczka, żeby być na bieżąco. A teraz sprawdzam te miliony.
No, na początek poleci keno, czyli bierzemy tutaj wyniki, pyk. Bierzemy keno. Wszystkie losy zakupiłem we wtorek. No dzisiaj mamy niedzielę, no ale taka niespodzianka, zobaczymy, co udało mi się wygrać ten wtorek. No dobrze, i bierzemy numer losowania. Mamy sto dwadzieścia cztery, pięć, trzydzieści, pyk, szukaj. Mamy tutaj keno z mnożnikiem za cztery złote, to są nasze liczby i szukamy szóstki nie mamy, dziewiątki nie mamy, trzydziestki nie mamy, oj słabo, czterdzieści pięć jest i sześćdziesiąt sześć nie ma. Jeden trafny za jeden nic nie płacą, za jeden nic nie płacą, niestety szkoda.
Ale zaraz, zaraz, tutaj nastąpił błąd, coś jest nie tak. Bo tu mamy sobotę piętnasty siódmy, a ja wysłałem jedenasty. A, czyli coś tu jest nie tak. Jeszcze raz, coś źle wpisałem. sto dwadzieścia cztery, pięć, trzydzieści minut od losowania. Szukaj. Coś źle zrobiłem? O, jest. No dobra, pomyłka. Dobrze, mamy tak. Szóstki nie mamy, dziewiątki nie mamy, trzydziestki nie mamy, czterdzieści pięć też nie mamy i sześćdziesiąt sześć mamy jeden trafny sześćdziesiąt sześć, czyli nic nie płacą, <laughs> czyli nic nie płacą, tutaj nic nie wygraliśmy. Dalej mamy szybkie sześćset, wracamy, wyniki i mamy tak gry i szybkie sześćset i wyniki wygrane. I tutaj wpisujemy numer losowania trzy dwa sześć, pyk, pyk, pyk i dziewięć pięć jeden dziewięć pięć jeden. I robimy szukaj. I tak, to jest nasze losowanie. Tak, jedenasty, siódmy, wszystko się zgadza i szukamy. cztery nie mamy, siedem nie mamy, dziesięć nie mamy, czternaście nie mamy, dwadzieścia siedem nie mamy, uj, mało energii. I trzydzieści dwa nie mamy. Tutaj <laughs> jest pusto, też nic nie wygraliśmy. No czasami tak bywa. Dalej wpada multi, multi i szukamy. Cofamy się, multi, multi, wyniki wygrane. Um, dobra, tutaj sobie zjedziemy w ten sposób do jedenastego, godzina dwudziesta druga, losowanie. O, mamy, to jest nasze losowanie. Liczba, która była plusem, to dziewięć. Dziewiątki nie mamy, ale sprawdzamy, czy mamy siedemnaście, nie mamy, dwadzieścia trzy nie mamy, dwadzieścia trzy, czterdzieści pięć nie mamy, sześćdziesiąt nie mamy, siedemdziesiąt sześć nie mamy, jeden trafny to na nic nam nie daje, też jest pusto. Co to z tymi losami? Idziemy teraz mini lotto, mini lotto z jedenastego, wyniki wygrane, szukamy, szukamy, mamy to. Mini lotto, to są nasze liczby dwa. Znaczy mamy pięć, mamy jedną piąteczkę, trzynaście nie ma, trzydzieści sześć nie ma, nie ma nic, słuchajcie. Eurojacpot był we wtorek, sprawdźmy, czy coś... Głównej nagrody na pewno nie ma, bo jest kumulacja, jest kumulacja, sprawdźmy, czy coś, może jakąś piąteczkę. <laughs> jedenasty siódmy, mamy jedenasty siódmy, dwa i jedenaście nie ma nic, siedem nie ma, dziewięć nie ma, piętnaście, jeden trafny, dwadzieścia osiem, czterdzieści siedem. Pusto, nie ma nic, słuchajcie, nie ma nic. Wchodzimy teraz do lotto. Lotto, może w lotto coś <laughs> będzie, może coś w lotto będzie, zobaczymy. Szukamy lotto, wyniki wygrane i też z jedenastego mamy godzina dwudziesta druga, tak, i mamy tak, dziewiętnaście nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, trzydzieści siedem nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma, czterdzieści sześć nie ma, czterdzieści dziewięć nie ma, lotto plus może, dziewiętnaście nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, trzydzieści siedem nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma, czterdzieści sześć nie ma, czterdzieści... Ani jednej trafnej liczby. Tragedia, tragedia z tymi losami. Sami widzicie, jak jest. Nie jest dobrze. Kaskada. Wyniki wygrane. Przechodzimy do jedenastego. I mamy godzina dwudziesta druga. Tak wszystko się zgadza. I to jest nasze losowanie. Dwa, mamy, mamy dwójeczkę. Cztery nie mamy, sześć nie mamy, jedenaście mamy. dwadzieścia dziewięć nie mamy. Nie, nie, nie. Co ja tu robię? Ja tu wszedłem w kaskadę, to jest ekstra pensja. Błąd, błąd, wróć, wróć, wróć. Ekstra pensja, tak, tutaj wyniki wygrane. I przechodzimy do jedenastego. Mamy tutaj, o tak, no, czyli to ekstra pensja, ekstra premia, czyli mo-, moa, mea culpa. Dobrze, dwanaście nie mamy, osiemnaście nie mamy, dwadzieścia trzy nie mamy, dwa, nie ma, nie ma, niestety tutaj nie ma, ekstra premia, pięć nie ma, siedem nie ma, czternaście nie ma, trzydzieści trzy nie ma, trzydzieści cztery nie ma i trójki nie ma. Pusto, wszystkie losy pusto, czyli kaskada nam została. Sprawdźmy tą kaskadę, czy może uda się tutaj coś wygrać. Prze-, przechodzimy do jeden... Aha, kaskadę zakupiłem później, bo nawet nie wiedziałem, że na to nie ma kuponu. Później się <laughs> z-, zobaczyłem, że, e, to po prostu się zamawiał w kolekturze po prostu taki los. No i zamówiłem to dwunastego, jak widzicie, czyli dwunasty, dwudziesta druga, tak, czyli to są nasze, czyli mamy, sprawdzamy, trzy nie ma, pięć jest, sześć nie ma, osiem jest, dziewięć jest, dziesięć nie ma, piętnaście nie ma, szesnaście jest i dalej nie ma. Tylko cztery trafne, za to nic nie płacą. Przechodzimy do kolejnego kup-, kolejny, kolejna, kolejna gra, bo to są dwie gry na jednym kuponie. I mamy tak, trzy jest, jedenaście jest, dwanaście jest, trzynaście jest, czternaście jest, osiemnaście nie ma, dziewiętnaście nie ma, dwadzieścia jest i dwadzieścia jeden jest. Czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No niestety też nic nie ma, bo tutaj trzeba mieć minimum osiem wygranych, moi drodzy, osiem wygranych, czyli w grach liczbowych wygraliśmy kompletne zero złotych. Przechodzimy do ekspres losów. Mam nadzieję, że tutaj coś uda się wygrać. Na początek polecimy krzyżówka. I mamy tak M. Mamy M tutaj. Mamy M, jedno M, tutaj mamy M. I to na tyle D. Tu mamy jedno D, tu jest D i to na tyle S. Tu mamy S, tu jest. To na tyle G. G, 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 gdzieś widziałem, tu jest G. I to na tyle z G, L. L, L, tu jest L, tu jest L, to na tyle z L. V, V to nie szukamy nawet, bo tego pewnie nie ma nigdzie. Dobrze, O, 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 mamy tutaj noc i to na tyle. F, F, nie widzę F, nie widzę. E, mamy sen, ner, meka, gliceryna, Feniks. Dobrze, X nie będzie, C. Mamy cisa. Tu mamy C, noc, mamy tutaj, tutaj i to wszystko. I. O, tutaj jest I. On tak trochę wygięty I, i trochę jest. O, Liban, gliceryna, nie jeszcze. No dobrze, kolejna to P. Litera P, nie ma P? No nie ma, nie ma, nie ma. H. Mamy hamak i to wszystko. T, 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 nie ma T? Naprawdę? Naprawdę nie ma? No nie ma. R. R mamy tutaj. Tutaj. Tu jest R. Armia. Dobrze. Tu był F, zobaczcie. No dobrze. Y, Y. Tutaj. I B. Tu jest B. Tu jest B. Było E, mamy jedno słowo. Dobrze, było S. Patrzcie, jak pomijam drugie słowo. No niestety i z tego nic nie będzie. Było B.
N nie było, A nie było, K nie było. Niestety, no zabrakło, zabrakło jednego słowa. No zobaczcie, żeby coś wygrać. No niestety. No nie, nie ma. Pusto. Czyżby dzisiaj wszystko pusto? Przechodzimy. Gorąca kasa. Tutaj musimy znaleźć gorące liczby. jedenaście nie ma, trzydzieści sześć nie ma, piętnaście jest jedna papryczka, dwadzieścia dwa jest kolejna, o, dwadzieścia sześć nie ma, siedem nie ma, dziewiętnaście nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, dwa nie ma, trzydzieści. Jest wygrana, jest wygrana, mamy pięć złotych. Szukamy dalej. trzynaście nie ma, dwadzieścia pięć jest kolejna papryczka, mamy już dziesięć złotych. czterdzieści nie ma, jeden nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, trzydzieści pięć kolejna papryczka, piętnaście złotych. osiemnaście nie ma, cztery, no pięknie, mamy tutaj dwie dychy. trzydzieści dziewięć nie ma, dwadzieścia cztery nie ma. Raz, dwa, trzy, sześć papryczek, co daje nam dwadzieścia złotych. No, w końcu coś, w końcu coś, no niemożliwe. I mamy grę słówka. I mamy, i szukamy Jana. Nie ma J. Hel. H, L. Nie ma L. Ikra. I. Nie ma K. Suma. Nie ma S. Nie ma, nie ma. Obrona. O, B, R, O. A, jest obrona. <laughs> No proszę. Kultura. Nie ma L. Krystian. Nie ma S. No to już nie ma tutaj <laughs> nic, bo za dwa słowa nie płacą. Przechodzimy dalej. Mamy szybką kasę. Szybką kasę możemy zgarnąć dwa tysiące złotych. Serce nie ma. Koniczyny nie ma. Dolar jest. No to szukamy świni nie ma. Korona jest. Gwiazdy nie ma. No dobrze. Kości nie ma. Gwiazdy. Tutaj nic nie ma. Przegraliśmy. Przegraliśmy tutaj zero. Skarbonka. Czy będzie pełna? dwanaście nie ma, jeden nie ma, sześć nie ma, dwadzieścia jeden nie ma. Pusto, no pusto. Ostatnia zabawa na dzisiaj, Vegas siedem siedem. I szukamy trzech identycznych symboli. I mamy tutaj dwie świnki, dwa diamenty, tutaj nic, tu nic, dwie żarówki, dwa diamenty. Dw- już myślałem, że jest wygrana. Dwa winogrona, Ale niestety tutaj dwa żetony, dwie cytryny, dwa puchary, dwa bary. I to wszystko. I to wszystko. Robimy podsumowanie gier liczbowych i losów. Moi drodzy, na to wszystko, co dzisiaj wydałem, posprawdzałem, co we wtorek wysłałem. Wyszło wszystko, że zapłaciłem sześćdziesiąt sześć złotych, a wygrał jeden Ekspres Los, gorąca kasa, dwie dychy, dwie dychy mamy. Powiem wam, że nie jest źle, bo coś tam jest. Nie wiem, czy będę jeszcze grał w gry liczbowe, może czasami w lotto, eurojacpot, ale raczej już w te inne raczej nie. Dziękuję wam za oglądanie, do następnego odcinka. Dzięki, cześć!